Cześć, siemanko, z tej strony Kryspinn, a to już jest kolejny odcinek z Młody na Gospodarstwie, odcinek 10, ze mną jest Brat.
Witam.
A w dzisiejszym odcinku, jak widzicie pewnie, odcinek zimowy, sprzedaż zimowa oraz tu budujemy oborę dla krówek. Już
To jak ty, panie majstru, będziesz to kopał, jak była ziemia zamarznięta?
jak u mnie jest na plusie, chłopie. W realu mnie też kopali w zimę, wiesz? Ale dobra, tak. Tak, do szefa napisałem byłego, dał mi koparkę. Byłego, jak to brzmi, co? I powiedział, że mam kopać ile wlezie, aż pierdolnie maszynę to dopiero mu oddać. <laughs> Nie, żartuję.
To?
Nic. Moja krowariata tam, odcinku nie będzie zimowego, bo robimy co dwa sezony, raz u mnie, raz u niego. Więc co, ja no.
Tak ustaliliśmy, tak będzie.
Żeby się nie nudziło na jednym odcinku tylko.
Jak Pan Bóg nakazał.
O, jak pan powiedział.
Nakazał się dzielić.
Kury. Ja pochwaliłem tą gospę, nie?
No.
I chuj, tak mam 40 FPS-ów i klatkuję. Ale dobra.
Ja pierdolę. No kurwa, wyjść nie mogę. Znów jebany FS.
Ej, i dobra. Dobra, nie patrzcie na mój stan konta. Teraz to jest 1 000 000 złotych.
Ile masz? Jaki? Aha!
Dobra, nie patrzcie, bo ja to już miałem kupione. I to muszę ustawić tak jak miałem. Miałem 5, 320.
Tak się, panie, bawisz.
No.
<laughs>
Bo musiałem to wypożyczyć, o to i to, dobra. Wszyscy wiedzą, o co chodzi. Dobra, sobie bierzemy szmikę i lecimy tam. Krótki odcinek to będzie, bo to... Kurde, nie ma co tu robić zimę.
No tak.
Z 15 minut będzie? Max.
Znaczy ja mam tyle sprzedaży, że to wiesz.
No to ci pomogę, nie? Najwyżej sprzedam moje, wykopię trochę i nie będę też i... Ja jedną przyczepę aby będę kopał. Bo ten kierowca odciągnika powiedział, że mam mu nie ruszać, bo on sam nie jeździł. Bo to wiesz, ten co u ciebie był. Ten co też nie kazał się jeździć. To jest ten przydupas jebany.
A.
A, przepraszam. Każe jeździć ludziom. O, bawareczka, widzicie jak stoi tutaj w garażku. Mówię, zima idzie, to niech stoi. Naprawdę, w garażu.
A jej tam zaszkodzi.
Chłopie, letnie opony są.
O, to ty nawet na drogę się nie wybierz.
No dlatego mówię, nie będę jej wyjeżdżał nią, nie? Czemu ja na kierunku jadę? Tobie? <laughs> To mi tu kurde włączył. Ale u mnie rozpierdziel jest, nie? Ja muszę halę jakoś wiatę sobie zbudować, bo to wszystko na dworzu stoi.
Stary, jest pewien problem.
No. Nie gadaj, że serwer.
Nie, serwer akurat dobrze działa.
O no.
Zakleszczyłem przyczepy.
No to już pewnie. A ja po płocie latam. Ja pierdziu.
Kurwa, wyrwij.
Ej.
Nie leć. No wyjąć nie mogę. O, Francu.
Co to? Mówię, co tak wyje, nie?
Co?
A ja mam okno otwarte, jakaś ciężarówka tu już się zakopała i kąpie się.
Kąpie się ciężarówka.
No kąpie się w tym, w lodzie. Widzowie, jak słyszycie to przepraszam, to nie moja wina.
To kierowca ciężarówki.
Aż wyjdę sobie, podejdę, zaraz wrócę, widzowie, sekundę. O, weź ich zajmij. Zobaczę, co to jest.
Czym mam ich zająć?
Tam pogadaj coś tam.
Zaraz BM pojeżdżę. Widzowie, subskrybujcie jego kanał jak coś. <laughs> A i zapraszam oczywiście na mój kanał. To też jest pewien aspekt. Dobry. Fajne materiały będą się pojawiać coraz częściej u nas na kanałach, także jak najbardziej zapraszam. Ogólnie to myślę, że... Aha. O chodź tu, Franco, Matko Boska, wszystko mi dzisiaj... Jak nie wczoraj, to dzisiaj.
Co jestem?
Pierdalaj.
Nie wiem, co to, bo nie widzę nic. Jakbym wiedział, to bym powiedział. Ale to tak głośno chodzi. Ja myślałem, że mój komputer, coś, wentylator, nie?
No.
A jeszcze mi zostało na pół przyczepy, dobra. Siadamy, jedziemy. Ja mam pszenicę na sprzedaż. To tam na luzie.
No ja będę miał jeszcze z dwie przyczepy, trzy.
To ja ci mogę pomóc. A gdzie to jest ten sklep u Andrzeja?
On jest tam, gdzie Zetora kupiłeś.
Aż tam?
No.
To lecimy. Czekasz na ciebie?
No ja ładuję tę przyczepę.
To idę tam do ciebie, popatrzymy, widzę, co tam on robi.
Na tym. Lepiej nie patrz.
Dobra.
Nie no, znaczy możesz patrzeć, ale że mi że tak powiem, do szopy nie zagląda.
Jak ja, chłopie, wiesz co na odcink robię?
Co?
Musiałem przyczepę, bo nie umiałem cofnąć, to wziąłem ją za łapę i kurę. Chodź.
Ach.
<laughs> No ja nie umiem cofać. W tym farmingu akurat ciężko się cofa, nie?
Fajnie właśnie. Realnie tak można powiedzieć.
No ale w 19 bardziej. O, witam. O, w końcu się przebrał, widzicie, widzowie?
Witam cię. Za co jestem przebrany w ogóle?
Z case i spodnie jeansowe. I kosz, i ten, czapka case.
A nie widać?
A no widać, widać. Ładuje się.
Ładuje się, ładuje. Ile tam jeszcze?
Ło, chłopie. A skąd takie przyczepki?
3 tonki.
Panie?
A to?
No.
Które?
No te dwie.
No to przecież Sigmę z tyłu kupiłem wtedy, co przyjechał Casey, bo były na dotację, a za drugą Sigmę wymieniłem to, no bo wiesz jak się...
No dobra, no wiem.
Nie, czekaj, coś było, wiesz, ta autosanka była druga kupiona i ona...
A co jeszcze brak...
Chyba
Ten. Dziękuję, że oglądacie filmy, bo powracały wyświetlenia. Spadek to wrażenie na mnie zrobił, nie? Że spadek tyle nie było go. 5 miesięcy, a takie wyświetlenia jeszcze robi.
Ej, tu jest pełna przyczepa, aha.
Nie. Pełna jest to?
No tak, pełna jest, ale w miejscu zostało mi 300 litrów.
A i co tam masz?
Już nie ma nic.
Dobra, dawaj, jedziemy.
Poczekaj, bo ja w minutę został.
Też do Andrzeja?
Ta, też do Andrzeja jadę.
To ja już ruszam, bo ty mnie dogonisz. Dobra. Ruszamy przez las jedziemy?
Bo ty jedziesz 30. To zaraz.
Wsiadamy.
Najlepiej będzie. Olkojcik wyje.
No to tak wszędzie. Chłopie.
Gdzie?
Nie mogę się skupić, to mi tak no tu u mnie.
O!
Nie patrzyłem się w tył, dobra, lecimy. Ale chwasty ci wyszły na polu.
Poskładało mnie. Dobra, niech se to. Będzie pryskane.
Ja się właśnie zastanawiam, czy drugą przyczepę to połowę też przywozić.
No.
Wywozić. O kurde. Ej, to na pewno słyszycie, bo to teraz jeszcze gorzej drze japę. Czekajcie, ja tu muszę ustać i to zamknąć.
Ja tego nie słyszę, także wiesz.
Nie wiem, co to jest, nie? Ale drze japę tak. Aż zaraz po nagrywkach pójdę zobaczyć.
Nic.
Bo może coś u nas. Nie wiem, czy pompka nie zamarzła.
Jak pompka.
No ta, co nam pompuje wodę z piwnicy.
A.
Wie.
Wątpię.
Możliwe, bo to brzmi tak blisko nas. Sorry, że tak klatkuję tu, ale nie wiem, co mi mam. Jak mam poniżej 30 FPS-ów, 40 to mi tak FS już... A tu w lesie?
No mi poniżej 30.
No, ja mam tu tak w lesie 35, nie? A to tak nie klatkuję jak wcześniej.
A 38.
Nie klatkuję tak jak wcześniej, że nie mogę was skręcać. Ale to jest spowodowane z sterownikami, albo farming coś odwala.
Bardziej sterowniki, no bo jak mi też klatkuje. Ale wiemy, jakie są sterowniki. Od NVIDIA.
A mi klatku jak ja mam... Jak mam. Jak jest bardzo wymagające miejsce, nie? Mam 98 użycie karty graficznej i klatkuję już.
No. Karta nie wyrabia.
No. Nie wiem, czy na odległość ze 150 nie zmienię na 130, co to na to?
To już od ciebie zależy.
Widzowie, chyba tak zrobimy, bo mam 150, na gospach jest spoko, na polach tak, ale w lesie już jest przewalone. Dobra. Tu w prawo, bo jak z lasu się wjeżdża.
Tak.
Ej, na tej serii coś ci odwala w ogóle, nie? U ciebie na poprzednim odcinku, jak ktoś widział, serwer nam wywalało, nie?
Nie, jeszcze nie wystawiony. Tamten jeszcze nie wystawiony przecież.
No, ale pewnie wystawisz szybciej, bo ja mam chłopie tyle na zapas. A u ciebie serwer wywalało, nie?
Pewnie tak. 58 razy kurwa wchodziliśmy i wychodziliśmy.
A u mnie jakaś kurde coś na dworzu brzęczy. A. Miałem kliknąć.
<laughs> Mam nadzieję, że nie masz minimapy.
Mam. Dobra, sprzedaję mu Andrzeja, trzeba powiedzieć. Andrzeja?
Choinka. Od razu.
Nie wiem właśnie, co może ja po odcinku przywiozę to drugą, bo już mam 12 minut. Bo ja pójdę sobie tam pokopać. Będziemy kończyć, bo ja...
No ja mam jeszcze jedną tylko do wywiezienia. Kurwa.
O kurde, 4800.
No ja już zarobiłem 30 tysięcy ponad.
A jajka jeszcze mam do wywiezienia. A to jest tutaj obok nas sklepik, ten co przyjmuje. To tam. Chyba, nie? Dobrze mówię?
Nie wiem. Prawdopodobnie dobrze.
Ja sam nie wiem. Mam 5 palet do wywiezienia, muszę jechać w końcu sprzedać. I na jakim poziomie tu gramy? Na normalnym?
Średnim.
Czyli normalny.
Czyli normalny. Zaraz ci powiem. No normalny.
Może uda...
Dobra.
Nie, dobra.
Rzepak też do Andrzeja.
No bo on mówi, że musi wszystko pokupować, bo on tam się chce pobudować. I wszystko teraz skupuje, wiesz?
A. Ja już lecę z rzepakiem.
Się miniemy tu. Dobra, ja se naładuję...
Prawdopodobnie.
Albo dobra, jeszcze jednym przypojadę widzowie zestawem. Co mam resztę, albo... Nie wiem, albo jajka pojedziemy sprzedać, ale nie mam czym. Poza odcinkiem sprzedam.
Ma przyczepę załaduj i tyle.
W sumie? Na to przyczepy naładować i pojechać? Prawie w drzewo mi wrąbał. Chłopie, mam tyle FPS-ów, co Łuki ma. 30, 37 ciągle, 40.
Co ty gadasz?
Ale tu w lesie ja ciągle tak mam, wiesz?
Nie?
No bo odległość jest za duża i karta ma 99% wykorzystania i klatkuje już.
Ej, jak zjeżdża większemu.
No bo ty zapierdzielasz, ja się boję, chłopie, że ty mnie staranujesz tu.
No ja tylko 43 jadę.
Ale już tak nie klatkuję jak teraz, bo teraz widzę normalnie, to tak klatkuję, jakbyś miał, wiesz, normalne nie tak klatkowanie, tylko normalnie płynnie chodzi, nie?
No ja.
Tylko z opóźnieniem, o. A nie klatkuję, że tak mnie zacina, jakbym miał 1 FPS. Wcześniej tak było na wcześniejszych sterownikach w ogóle. Chyba już nie pojadę jeszcze jeden, wiesz? Bo mam 13 ten.
Nie dasz rady.
Jak Łuki może grać na 30 FPS-ach? Ja nie umiem.
Nie wiem.
Jest różnica 30 FPS-ów, a...
Mam 6, 70 tysięcy prawie.
Ile?
70.
Ja. Pożyczysz? <laughs> 70?
Ile? Po co?
No, ciągnik nowy, bo ten tak wolno jeździ. Albo nie, kombajn bardziej.
No ja właśnie będę jechał oglądać nowy ciągnik.
O, to pojadę z tobą, to kombajn może jakiś tam znajdę.
No 60 będzie na sprzedaż.
Jakiś kombajn znajdę może. A na wiosnę będziesz jechał?
No to będzie ciągnik z ładowaczem czołowym.
Na wiosnę czy jak?
Co? No na wiosnę.
O, to jadę z tobą. Kombajn jakiś znajdę.
Bo ja jadę do większego handlarza.
A kombajn też to ma?
Myślę, że ma.
Dobra. Sobie weźmiemy łapko, załadujemy. Tak już łapko przesuwałem przyczepę, to tak. Na odcinek nazwę łapkowanie. Kura, tu dziobie, tu jajka mi, ja pierdziu.
Diesel, kurwa, to stoi. No ja już nie wiem co robić.
A jajka?
Ja jajek nie mam.
Jak nie masz, jak masz kury?
No ale wiesz jak te kury.
No to mówiłem ci z resp 3 te palety za to, że nie respię ci. W ogóle, bo nam coś kurnik się zbugował.
A gdzie jest ten skup cały jajek?
Co?
I tu jest największa cena. Park rolny.
Ja nie jadę tam. A bo to jest tam obok miasta tam.
Gdzie to jest?
Tam pamiętasz co?
No.
No. Mietek pewnie pamięta, bo Mietek to pierwszy widz, który był na pierwszym live'ie. Tak. Pozdrawiam Mietka. Bo dawno go nie było na live'ie. Nie...
A bym się napił za zdrowie. Znaczy co?
Mówię, że Mietka dawno nie było, nie? Na live'ie twoim.
Jo.
A, opryskiwacz do wymiany. Sobie.
Wjebałem się w opryskiwacz jak...
Nie pytaj, ile mam. Jak to jajko sobie w
Co wiem? Patrzcie to. Dobra.
Co? Mam tylko 74 tysiące.
Pokazałem... A gdzie to się sprzedaje? Tam gdzie w tym, nie?
Co?
Targu. Na targach.
No tam wjeżdżasz i ten.
No to ja tam zostawię Zetora i widzowie wrócimy pierwsze, będziemy kopać, bo już 15 minut.
Ja się zastanawiam, czy tej obory starej już nie burzyć.
No możesz burzyć na wiosnę, już by można byłoby tam czysto mieć, nie? Bo w ogóle...
I tu bym miał przejazd już wtedy od razu.
Nie wiem, jak to możliwe. Nie patrzcie na te walki, musimy pozbierać.
O kurwa, zapomniałem, że jeszcze mam kostki.
Tak, nie wiem właśnie, widzowie, jak oni powiedzieli, bo ta firma powiedziała, że mi zrobi to, że na wiosnę już będzie stała. Obora. Ale z pustaków to szybko w sumie, nie?
A jaki fajny przejazd mi się tu zrobił.
No do wiosny mają 3 miesiące w sumie. O. Już wam pokażę. O. Bus się zakopał na łące, kumasz?
Co ty gadasz?
No, jakiś bus to.
U ciebie?
Nie, tu jak jechałem do tego. A ty nie idziesz sprzedawać tej?
A. Czego?
Jajek?
Ja już sprzedałem.
Jak?
Pamiętaj, że case jedzie 43.
No ale ty jeszcze byłeś tam sprzedać.
Wiesz. Jaki fajny przejazd mi się tu zrobił, jebany.
Mówiłem, że 20 minut będzie odcinek, już mam 17 chyba. Dobra, postawimy tam ciągnik, będzie się sprzedawało, my pobiegniemy po prostu, bo masakra jest. Tyle na godzinę jeździ, dlatego chcę ciągnik kupić sobie jakiś na sprzedaż, bo to masakra jest. Pobiegłem tam pieszo.
Ja szybciej biegnę od ciebie do tyłu.
No mówię, mówię, pieszo to szybciej dojedzie. Nie wiem właśnie czy...
Ja idę tam Henikowi powiedzieć, że jajka jeszcze wieźć.
Ej, bo tu jest jakaś blokada, nie? Może zdejmę ją.
A mi się wszystkie nie sprzedały.
I 32 na godzinę. Ile jak zdejmę?
Ej, dobra, jednak będę miał więcej tych jajek.
Panie, ile ten hajsu jest, jak zdejmiesz hajsu? Ile na godzinę idzie, jak zdejmiesz blokadę?
40 max. Ej, dobra, będę miał ponad 80 tysięcy.
Proszę wyjść.
Czekaj, bo...
Dobra, widzowie, to się napełnia, my idziemy tam szybko na gospę. Niech ktoś jest...
Wiesz, ile mam tysięcy?
8...
Aha. Twoje palety się do mnie naliczają.
Co ty tupisz?
Dobra, prześlę tobie najwyżej.
To przeszli. Weź, bo chyba się tam zatrzymało. Aha, jego widzieliście jego <laughs> moje jajko to jego. A, bo ty mi je respiłeś, panie. 11 koła? Nie dupiaj. Ej, musimy kurnik duży. Nie, żartuję. W przyszłości kurnik duży? Weź zobacz, może tam się zatrzymało.
Wszystko się sprzedało.
No to niech tam stoi. 11 koła. Stać nas na kombaj, ten co ja bym chciał, to już nas stać. On kosztuje... Ile? 15? 20, 20 koła. Dobra, wsiadamy tego. Tyle pokopiemy i będziemy kończyć, bo tu nie ma co przedłużać. Ej, idź do chłopaków, oni tam stoją na bazie. Blisko, tutaj na tej bazie, wiesz, której.
No.
Może ci dadzą drugą koparkę.
Hej, bo ja na razie tu twoją 30 zbożę.
Ej, jak to się włączało, pamiętasz?
O, U, Y.
Dobra, dobra. Akurat ziemię ode mnie chce kupić ten, co u agrowariata kupował. Dlatego mu sprzedamy. Więc będę miał tak 40 koła. W koncie.
Wczoraj.
Powoli do góry. Tak, tu będzie jedna przyczepa. Bo tu jest mała obora.
Nie.
Ej, czemu nie mogę wysypać to? A, zapomniałem, że to się tak otwiera. O. Panie.
Co?
Chodź chwilę, bo się mi zbugowało.
Jadę.
Wiesz, że nie mogę wysypać z łyżki?
Jak nie?
Nie mogę wysypać z łyżki. To akurat jak jedzie agrowariat.
Bo musisz się otwierać.
No, otworzyłem ją. To zrobimy sobie miniaturkę.
Stoi.
Chyba serwer się zbugował znowu. Dobra, widzowie, nie będę was przyciągał. My to wykopiemy sobie poza odcinkiem. Najwyżej.
Aha. Nagle mam 0 litrów w łyżce i nie wiem, gdzie to się wyspało.
Dobra, widzowie, nie będę przyciągał, bo coś serwer się buguje. Tu się wyspa, no dobra. Więc co, na razie zapraszam do tego pana, co tu operuje.
Oczywiście.
Link w opisie, trzymajcie się, na razie, cześć, elo.